Cześć! Dzięki, że wpadłeś do Kosmicznej Agencji Pracy. Mamy tu mnóstwo różnych działów. Roboty międzygwiezdne, fuchy w drodze mlecznej, układ słoneczny wymiata i się kręci <laughs> i wiele innych mniejszych departamentów. Znudziła ci się praca na etacie na naszej planecie? Żaden problem. Sprawdźmy, czy są jakieś nowe ogłoszenia dla osób o twoich kwalifikacjach. Co my tu mamy? O, proszę, górnik na asteroidzie, baza na Marsie. Jak pewnie wiesz, asteroidy to pozostałości z czasów, kiedy formował się Układ Słoneczny. Naukowcy twierdzą, że to szczątki pozostałe po rozpadzie i zderzeniach planet. Wokół Słońca krążą dziesiątki tysięcy takich formacji, a najwięcej z nich znajduje się w pasie pomiędzy Jowiszem a Marsem. I właśnie dlatego Mars wydaje się idealną bazą wypadową dla tej roboty. Asteroidy mogą skrywać wiele skarbów. Są zbudowane z magnezu, żelaza, niklu i ponoć w niektórych z nich można znaleźć tlen, złoto, wodę i platynę. A te surowce bardzo by nam się przydały. Na Marsie mamy stację zaopatrzoną w prowiant i inne rzeczy potrzebne do życia. Udałbyś się tam w specjalnie zaprojektowanym statku. Wystartowałbyś z Marsa, poleciał na asteroidę i tam rozpoczął wydobycie. Nasz sprzęt jest lekki i zasilany energią słoneczną, co oznacza, że zużywa mniej paliwa. Zdarza się, że do kopalni wysyłamy roboty. Nie potrzebują jedzenia i innych środków do życia. Niestety nie są one tak precyzyjne jak ludzie. Wykorzystujemy technologię górniczą podobną do tej stosowanej na Ziemi. Generalnie twoim zadaniem byłoby zeskrobywanie materii z asteroid. Większość złóż odlatuje w przestworza, więc trzeba zabezpieczyć je plandeką, a ponieważ siła przyciągania na asteroidach jest znacznie słabsza niż na Ziemi, musiałbyś opanować sztukę chodzenia w rakach, by lepiej trzymać się powierzchni. Dzięki nim poruszanie się jest o wiele łatwiejsze. Po skończonych wykopkach wysłałbyś materię na Ziemię i ruszał do pracy na kolejnej asteroidzie. Jesteś dobry w sporcie? Szukamy instruktora narciarstwa na Marsie. Podobnie jak na Ziemi, tam też występują 4 pory roku. Zima trwa około 6 miesięcy, ponieważ rok jest prawie 2 razy dłuższy. Marsjański śnieg różni się jednak od ziemskiego, ponieważ składa się z dwutlenku węgla, a nie z zamrożonej wody. Ale bez obaw, dzięki naszym najlepszym naukowcom jest on całkowicie bezpieczny. Bitwy na śnieżki w marsjańskich warunkach nie są zbyt fajne. Nie da się ulepić kulek z mrożonego dwutlenku węgla i wodnego lodu, ale za to zjeżdżanie na desce, sankach i nartach to już inna bajka. Wszystko dlatego, że Ziemia jest praktycznie zamarznięta. Marsjański śnieg nie jest taki sypki jak na naszej planecie, więc na tej śliskiej powierzchni można naprawdę świetnie się bawić. Oferujemy umowę na 6 miesięcy, ale jeśli zechcesz sobie dorobić, przeniesiemy cię na Europę, jeden z księżyców Jowisza. Jest tam bardzo zimno, powierzchnia obiektu jest zbudowana głównie z wodnego lodu.
Znajduje się tam również podpowierzchniowy ocean, którego jeszcze nie widzieliśmy, ale nasza ekipa kosmicznych nurków wybiera się tam za 3 miesiące. Mogę sprawdzić, czy mają wolne miejsca, jeśli jesteś zainteresowany. Co ciekawe, w tym oceanie może być nawet 2 razy więcej wody niż na naszej planecie. Poza tym nasi naukowcy uważają, że to jedno z najlepszych miejsc w Układzie Słonecznym do budowy miast takich jak na Ziemi. W międzyczasie możesz pracować tam jako instruktor narciarstwa. Ponieważ powierzchnia Księżyca jest pokryta lodem, musieliśmy stworzyć własny śnieg do jazdy na nartach. Spodobałoby ci się tam. Europa usiana jest licznymi górami i pagórkami. Niektóre górskie grzbiety mają 9 km średnicy, więc jeśli lubisz poczuć w żyłach adrenalinę, to coś dla ciebie. Europa nie ma atmosfery, więc przed promieniowaniem słonecznym chroniłby cię skafander. No dobra, kolejne stanowisko to kierowca taksówki na Wenus. Pomimo strasznych upałów, turyści uwielbiają tam jeździć. Planeta leży dalej od Słońca niż Merkury, ale i tak jest tam goręcej. Wszystko dlatego, że wenusjańska atmosfera działa jak kocyk, który więzi ciepło. Jest tam piekielnie gorąco, więc nie da się zbyt długo wytrzymać. Firma zapewnia latający samochód, który przypomina miniaturowy prom kosmiczny. Musisz być jednak dobrym kierowcą, ponieważ atmosfera na Wenus jest bardzo gęsta, a poza tym wieją tam potężne wichury. Osiągają prędkość nawet 350 km na godzinę. Jazdę utrudniają też chmury, ograniczają widzenie, ponieważ wiatr nieustannie je przenosi, więc trzeba mieć dobry refleks. Poza tym Wenus to planeta, na której znajduje się najwięcej wulkanów w całym Układzie Słonecznym. Znaczną część jej powierzchni stanowią tereny wulkaniczne, co utrudnia lądowanie i szukanie bezpiecznego parkingu. Jeśli zdecydujesz się na tę robotę, to mam dla ciebie radę. Lepiej zostać na powierzchni, widok jest niesamowity. A propos wulkanów, może masz ochotę dołączyć do naszej grupy kosmicznych wulkanologów? Najpierw zacząłbyś jako asystent, a potem, kto wie, może awansowałbyś na wyższe stanowisko. Na początku pracowałbyś w Układzie Słonecznym. Zakładamy, że na Marsie, Wenus, Plutonie i na Europie, Księżycu Jowisza znajdują się aktywne wulkany, ale nie mamy na to dowodów. Na 100% wiemy jednak, że znaleźć je można na Księżycach Io, Trytonie i Enceladusie. Poszukiwacz księżyców. Jeden z działów naszej firmy zajmuje się poszukiwaniem nowych naturalnych satelitów, nawet poza naszą galaktyką. Możesz też poświęcić się badaniu księżyców w Układzie Słonecznym. Jest w nim ponad 200 naturalnych satelitów, więc na pewno byś się nie nudził. W przypadku planet, na których nie można wylądować, jak na gazowych olbrzymach, Neptunie, Uranie, Saturnie i Jowiszu, od razu udałbyś się na ich księżyce. Wszystkie główne planety Układu Słonecznego mają swoje naturalne satelity, z wyjątkiem Merkurego i Wenus. Musiałbyś się tam wybrać i ich poszukać. Księżyce są super, na przykład Daktyl to księżyc, który krąży wokół planetoidy, a nie planety. Dawniej do głowy by nam nie przyszło, że te ciała niebieskie mogą mieć swoje satelity.
Hyperion krąży po orbicie Saturna. Ma nieregularny kształt. Uważamy, że jest on częścią dużego, większego, pradawnego księżyca, który został zniszczony w wyniku zderzenia w początkowych stadiach formowania się Układu Słonecznego. Ma małą gęstość, prawie o połowę mniejszą niż woda. A co powiesz na Kallisto, najstarszy z księżyców? Krąży on wokół Jowisza, a kratery na jego powierzchni mają 4 miliardy lat. To dzięki niemu dowiedzieliśmy się tak wiele o naszym gwiezdnym układzie. Kosmiczny jubiler. A jeśli chciałbyś się przenieść poza Układ Słoneczny, to mamy do zaoferowania pracę na diamentowej planecie. Jest ona oddalona o 41 lat świetlnych od Ziemi i leży w gwiazdozbiorze Raka. Jest dwa razy większa i gęstsza niż nasza planeta, ale prawie ośmiokrotnie masywniejsza. Jej macierzysta gwiazda zawiera dużo więcej węgla niż nasze Słońce, a zatem na planecie też musi występować ten pierwiastek. Panuje tam ogromne ciśnienie i wysoka temperatura, ale dysponujemy technologią, która pozwala obejść te przeszkody. Planeta pokryta jest diamentami, a więc twoim zadaniem byłoby je zbierać i robić z nich piękną biżuterię. Jako kosmiczny jubiler mógłbyś też odwiedzać inne ciekawe planety, na przykład takie, na których padają deszcze rubinów i szafirów. Tamtejsze burze są naprawdę gwałtowne, ale ty zbierałbyś rozsiane po całej powierzchni klejnoty dopiero po skończonej nawałnicy. A jeśli bardziej interesują Cię wyroby ze szkła, możesz udać się na planetę, na której padają szklane deszcze. Znajduje się 63 lata świetlne od nas. Jest nieco większa niż Jowisz i ma zachwycającą atmosferę. Wysoka zawartość krzemianów nadaje jej piękny lazurowy kolor. Wieją tam straszne wichury. Wiatr osiąga prędkość 8700 km na godzinę. Dla porównania, rekord prędkości wiatru na Ziemi to 408 km. Mamy jeszcze jeden wakat, to stanowisko odkrywca na misji Planeta 9. Za Neptunem znajduje się mnóstwo małych światów, spokojnie dryfujących w harmonii oraz jeden obiekt, który ciągle się przed nami ukrywa, tak zwana dziewiąta planeta. Szukamy jej od bardzo dawna, nasi naukowcy wierzą w jej istnienie, ponieważ zaobserwowali siłę grawitacyjną oddziałującą na grupę małych obiektów rozsianych po sąsiadujących orbitach. Planeta 9 prawdopodobnie potrzebuje 7400 lat, by okrążyć Słońce. Jest 6 razy masywniejsza od Ziemi, ale to albo gazowy olbrzym, albo coś w rodzaju małego Neptuna, a nawet skalistej superziemi. Robota jest dobrze płatna, ale muszę cię ostrzec, byłaby to misja twojego życia. Nie wiadomo, kiedy wróciłbyś do domu. To bardzo daleko. Nasze śledztwo zaczęlibyśmy od Neptuna. To gazowy świat, więc nie można na nim wylądować. Dlatego udałbyś się na jeden z jego księżyców, na Trytona. Jest on zbudowany ze stałego azotu i skał. Na pewno byś sobie poradził. Musiałbyś tylko uważać na tamtejsze gejzery. Wybuchają na skorupie, po czym rozdmuchuje je atmosfera, a my nadal nie wiemy, jak bardzo są niebezpieczne. Musiałbyś nosić specjalny skafander, ponieważ to najzimniejszy znany nam obiekt w Układzie Słonecznym. To jak, przyjmujesz którąś z ofert?
Naukowcy coraz to odkrywają nowe planety klasyfikowane jako superziemie. Są to planety pozasłoneczne o masie większej od Ziemi, ale mniejszej od lodowych olbrzymów w rodzaju Urana czy Neptuna. Mogą być skaliste, gazowe bądź też połączeniem tych dwóch typów. Bywają dwukrotnie, a nawet dziesięciokrotnie większe od Ziemi. Są ciekawym obiektem badań, ale wszystkie znajdują się bardzo daleko, podobnie jak tak zwane mini-Neptuny. Te z kolei mogą być gazowymi karłami, lodowymi olbrzymami albo masywnymi planetami skalistymi. A w naszym zakątku kosmosu nie występują ani superziemie, ani mini-Neptuny. Jest natomiast coś, czego nie mają inne układy gwiezdne. Jowisz. Jowisz to największy i najcięższy obiekt krążący wokół Słońca. Ten król planet dominuje nad całym Układem Słonecznym, a według jednej z teorii w przeszłości pochłaniał inne ciała niebieskie. Jakieś 4,5 miliarda lat temu w młodego Jowisza uderzyła protoplaneta o masie dziesięciokrotnie większej od Ziemi, złożona z lodu i skały. Tytaniczna kolizja rozerwała jądro Jowisza, a hel i wodór wymieszały się z gęstszymi pierwiastkami. W miarę upływu czasu ciężki materiał opadał do środka, aż w końcu na powrót utworzył istniejące obecnie gęste jądro. A to była zaledwie przystawka przed głównym daniem. Naukowcy podejrzewają, że nasz Układ Słoneczny zawierał kiedyś więcej planet niż teraz. Na przykład okolica Merkurego wydaje się zaskakująco pusta. Wewnętrzne obszary układów gwiezdnych są przeważnie upchane średnimi planetami wielkości między Ziemią a Neptunem. Początki naszego Układu Słonecznego były dość chaotyczne. Z zapadającej się masy obłoku molekularnego narodziło się Słońce, wokół którego wirował spłaszczony dysk pyłu i gazu. To z tego dysku uformowały się planety, księżyce i inne ciała niebieskie, niczym młode drzewa wyrastające z Ziemi. Małe, skaliste planety wykształcały się w wysokiej temperaturze blisko gwiazdy, podczas gdy gazowe olbrzymy powstawały dalej. Tam otrzymywały mniej ciepła, przez co formowały się głównie z gazu i lodu. Planety Układu Słonecznego grzecznie krążą po swoich orbitach, ale kiedyś nie były tak stabilne. Niektóre podróżowały po mniej tradycyjnych, podłużnych torach, raz przybliżając, raz oddalając się od Słońca, jak gdyby złapane w grawitacyjnego ping-ponga przez swoich sąsiadów. Kilkanaście lat temu brytyjscy astronomowie zaproponowali teorię nazwaną Wielkim Halsowaniem, która usiłuje wyjaśnić przebieg wydarzeń w ciągu pierwszych kilku milionów lat istnienia Układu Słonecznego. Główną rolę odgrywa tutaj właśnie Jowisz, który został zmieciony przez prądy gazu otaczające młode Słońce i dryfował w kierunku centrum Układu Słonecznego jak halsująca łódź. Po drodze zbierał masy materii, zderzał się z niektórymi planetami, a inne wyrzucał z orbit, niszcząc nowonarodzone światy.
Nieco później Saturn uwolnił Układ Słoneczny od tyranii Jowisza, złapał go w swoim rezonansie grawitacyjnym i obie planety podążyły w kierunku swojego obecnego położenia. Migracja Jowisza pozostawiła po sobie chaos, wywołała szereg kolizji oraz innych gwałtownych zmian. Autorzy teorii sugerują m.in., że Jowisz dostarczył część wody, która wypełnia oceany na Ziemi. Oddziaływanie grawitacyjne Jowisza wyrzuca w przestrzeń międzygwiezdną małe ciała niebieskie, które czasami przelatują przez środek Układu Słonecznego. Być może to właśnie Jowisz wystrzelił w Ziemię planetoidę, która 66 milionów lat temu przyczyniła się do zagłady dinozaurów. Uderzyła w półwysep Jukatan, wywołując trzęsienia ziemi, erupcje wulkanów oraz fale tsunami, które zdewastowały faunę i florę naszej planety. Nie wiadomo, skąd wzięło się to ciało niebieskie. Nie jesteśmy nawet pewni, czy była to asteroida, czy kometa. Według jednej z hipotez była to kometa pochodząca z obłoku Oorta, czyli chmury okruchów lodu rozciągającej się tuż za granicą Układu Słonecznego. Mogła zostać ściągnięta z kursu przez potężną grawitację Jowisza. Jeśli wyobrazić sobie nasz Układ Słoneczny jako maszynę do pinballa, Jowisz jest niewątpliwie graczem, który wystrzeliwuje przelatujące małe ciała niebieskie na orbity okołosłoneczne. Kometa, która zanadto zbliży się do gwiazdy, może zostać rozerwana na wiele mniejszych odłamków. Czymkolwiek był kosmiczny pocisk, kolizja miała głęboki wpływ na życie na Ziemi, gdyż wyginięcie dinozaurów dało ewolucyjną szansę ssakom. Kto wie, może gdyby nie Jowisz, nie byłoby człowieka, albo i całej Ziemi. Halsowanie Jowisza zniszczyło stare planety i zwolniło miejsce dla mniejszych, młodych światów jak nasz. Jowisz może być powodem, dla którego astronomowie nie są w stanie odnaleźć hipotetycznej planety dziewiątej, która rzekomo kryje się gdzieś poza Neptunem. W Układzie Słonecznym wyróżnia się trzy strefy: planety wewnętrzne, planety zewnętrzne i wszystko poza nimi. Tajemniczy obiekt miałby być wielkości Ziemi albo Marsa. Teoria dziewiątej planety głosi, że w przeszłości krążyła wokół czterech gazowych olbrzymów, ale z biegiem czasu została wypchnięta na skraj Układu Słonecznego albo wręcz w przestrzeń międzygwiezdną. Pasma na Jowiszu są wynikiem różnic temperatury, gazu atmosferycznego oraz składu chemicznego. Kiedyś sądzono, że za różnobarwne pasma odpowiedzialne są wyłącznie wiatry atmosferyczne oraz materiał krążący między warstwami atmosfery. Obecnie wiemy już jednak, że jasne chmury albo strefy wskazują na obszar wznoszącego się gazu, głównie amoniaku. Natomiast ciemniejsze chmury, pasy, wskazują obszary, gdzie gaz opada ku powierzchni. Na te prądy konwekcyjne w atmosferze oddziałują też prawdopodobnie same księżyce gazowego olbrzyma.
Jowisz posiada gęste, płynne jądro z helu, metalicznego wodoru oraz z rozpuszczonej mieszanki gęstszych pierwiastków. Im dalej od centrum planety, tym niższa temperatura i ciśnienie, a płynne wnętrze przechodzi w atmosferę złożoną, podobnie jak samo jądro z helu i wodoru. Nie ma tutaj wyraźnie zarysowanej granicy między dwoma stanami skupienia materii. Astronomowie przypuszczają, że pod warstwą chmur jest około 1000 km gazu, który poniżej staje się coraz gorętszy i cięższy, aż w końcu przechodzi w ciecz. Nawet pozbawiony całej zawartości gazów, Jowisz i tak byłby większy od pozostałych gazowych olbrzymów, jak choćby Saturn. Jowisz nazywany jest czasem niedoszłą gwiazdą, co nie jest dość nieprecyzyjnym określeniem. Faktycznie, podobnie jak większość gwiazd, zbudowany jest z wodoru, jednak nie posiada wystarczającej masy, aby zaszła w nim reakcja termojądrowa. Teoretycznie przy odpowiedniej ilości masy każdy obiekt może stać się gwiazdą. Chodzi o to, aby wewnątrz ciała temperatura i ciśnienie wzrosły do tego stopnia, aby umożliwić zajście reakcji termojądrowej. Aby stać się gwiazdą podobną do Słońca, Jowisz musiałby być 1000 razy masywniejszy, jednak aby przekształcić go w nieco chłodniejszego czerwonego karła, wystarczyłby 80-krotny wzrost masy. Tak czy inaczej jest nikłe prawdopodobieństwo, że Jowisz kiedyś utworzy drugą gwiazdę w Układzie Słonecznym, chyba że połknąłby liczne ciała niebieskie o podobnej masie. Gdyby Jowisz rzeczywiście stał się gwiazdą, zakłóciłby stabilność Układu Słonecznego, zmieniłby orbity wszystkich ciał niebieskich, a zwiększone promieniowanie słoneczne utrudniłoby rozwój życia na planetach i przypuszczalnie upiekło życie na Ziemi. Jowisz ma najszybszy obrót wokół własnej osi ze wszystkich planet. Pełna rotacja trwa zaledwie 10 godzin. To całkiem imponujące, biorąc pod uwagę, że jest 300 razy większy od Ziemi oraz 2,5 raza masywniejszy od wszystkich planet Układu Słonecznego razem wziętych. Co ciekawe, dalszy wzrost masy Jowisza niekoniecznie oznaczałby większe rozmiary, wręcz przeciwnie. Im wyższa gęstość, tym bardziej zapadałby się w sobie, a zatem gazowy olbrzym mógłby zyskać czterokrotność swojej obecnej masy, pozostając tej samej wielkości.